Nadeszła marszrutyzacja, czyli rewolucja w komunikacji miejskiej w Krakowie. Pasażerowie są przerażeni i boją się tych zmian. Czy te zmiany faktycznie są tak rewolucyjne?
Owszem, zmiany, które wprowadzamy od 17 listopada, są bardzo daleko idące.
Zlikwidowanych zostanie 5 linii tramwajowych i 7 autobusowych. To bardzo dużo.
Tak, natomiast powstaną nowe linie, a te istniejące będą miały zwiększoną częstotliwość. Ogólnie przyjęliśmy zasadę, że na tych głównych ciągach, tam gdzie potoki pasażerskie są największe, będzie bezpośrednie połączenie. Od razu chciałbym pewien mit obalić, że trzeba będzie się więcej przesiadać. Globalnie liczba przesiadek nie wzrośnie znacznie. W niektórych przypadkach rzeczywiście będzie trzeba się przesiąść, w innych przypadkach ci pasażerowie, którzy do tej pory musieli się przesiadać, będą mieli połączenie bezpośrednie, więc zyskają.
Ja mam takie osobiste pytanie. Korzystam z tramwaju numer 8 z Placu Inwalidów pod Koronę. Trasa tramwaju numer 8 się zmieniła. Co ja mam teraz zrobić?
W tym momencie dostępny będzie tramwaj numer 13, który będzie obsługiwał zarówno Koronę, jak i Plac Inwalidów.
Dlaczego zmieniono trasę ósemce? Ona jeździła tamtędy od 50 lat.
Skupiliśmy się na tych liniach magistralnych, długich liniach, które przewożą największe potoki pasażerskie. Ósemka jako całość dużych potoków nie przewoziła. Owszem, był bardzo duży potok z Borku Fałęckiego do centrum miasta i tutaj zostanie ta obsługa zachowana, a także bardzo duży potok z Bronowic w stronę Podgórza. Tutaj będzie zastępować linia 8, linia 13. Natomiast nieduża liczba pasażerów jeździła z Borku Fałęckiego aż do Bronowic. Stąd musieliśmy akurat z linii 8 na ciągu bronowickim zrezygnować, gdyż więcej linii tam po prostu by się nie pomieściło.
No dobrze, ale miałam wykupiony bilet okresowy na ósemkę. I co teraz, jeżeli nie odpowiada mi jej trasa?
Przede wszystkim bilety okresowe wykupione na konkretne linie tramwajowe czy autobusowe będą obowiązywać po 17 listopada zarówno na starej trasie, jak i na tej nowej zmienionej.
A jeżeli ktoś miał bilet wykupiony na linię tramwajową, która zniknęła, została zlikwidowana?
W takim przypadku również ten bilet będzie obowiązywał na tej trasie, po której ta linia funkcjonowała. Trzeba dokładnie sprawdzić siatkę połączeń. Można to zrobić bardzo łatwo przy pomocy internetu i przy pomocy portalu jakdojadę.pl. Można wybrać swój adres domowy, adres docelowy i tutaj zostanie pokazane o konkretnej godzinie najdogodniejsze połączenie.
Starsi ludzie tego nie sprawdzą. Często nie mają internetu, nie mają smartfonów, żeby sprawdzić to na bieżąco na przystanku.
Od 15 listopada będziemy rozdawać również ulotki, w których będzie kompletna informacja na temat wprowadzanych zmian.
A jeżeli ktoś nie spotka nikogo, kto rozdaje ulotki?
W takim wypadku zawsze można skorzystać z infolinii. Dyżurują tam nasi inspektorzy, którzy mają za zadanie pomóc i doradzić, w jaki sposób odnaleźć się w tej nowej komunikacyjnej sytuacji.
Mając tyle możliwości, powinni Państwo dokładnie sprawdzić, jak dojechać do pracy, do szkoły czy na uczelnię, ponieważ od 17 listopada komunikacja miejska w Krakowie jeździ według zupełnie nowego rozkładu.